Halo, halo, siemaneczko, z tej strony już niesamowity materiale, porozmawiam sobie na temat najnowszej aktualizacji, która za niedługo będzie 0.28, a także sezon 7, nowych skinów, nowych map, a także nowej kosy, na którą zapewne większość z Was czeka. Porozmawiamy sobie także o nadchodzących wydarzeniach e-sportowych, w których naprawdę bardzo dużo się zmieni, o zarobkach e-sportowych graczy w Standoff 2 i nie tylko, moi drodzy, co będzie w 2024 roku. Ja nie przedłużam, zostawiacie łapki w górę i lecimy z tym materiałem. A zaczynam sobie, moi kochani, od nadchodzącego sezonu numer 7, gdzie naprawdę będzie się dużo działo. Moi drodzy, będą nowe kolekcje, zmiany na mapach, a właśnie, zmiany na mapach. Twórcy w nadchodzącym sezonie możliwe, że zmienią wygląd strefy 9, a także prowincji. Dlaczego mieliby niby zmieniać strefę 9? I już wam tutaj tłumaczę. Twórcy idą teraz w rozwój map, udoskonalenia, zmiany teksturach na mapach, a także powiększenie map. Tak jak na przykład widzieliście co na prowincji czy Sandstone, czy dodaje nawet takich dużych map jak na przykład Breeze lub Sakura. Strefa 9, gdyby na pewno miała przejść renowację, to na pewno byłoby to powiększenie bombsite'u A, co wiąże się z oczywiście dodaniem nowych miejsc na mapach, a także dodaniem nowych przejść. Uważam osobiście, że byłoby to super dla każdej ze stron, patrząc na to, że na przykład terroryści będą mieć więcej opcji, aby dostać się właśnie na ten bombsite A, a z drugiej strony antyterroryści będą mieć więcej możliwości, żeby ten bombsite odbić, gdy już terroryści oczywiście zaplantują bombę. Możliwe też, że zmieni się bardzo strategiczna pozycja na mapie, czyli białe. Jest to bardzo duży obszar, którego smokami trudno jest objąć, więc możliwe właśnie, że twórcy pozycję tą zmienią i będzie to ich cel numer 2. Prowincja, jak każdy wie, ta mapa przechodziła naprawdę wiele, wiele zmian. O, można powiedzieć, że w każdym roku, gdzieś od podstawowej wersji aż do teraźniejszości, gdzie widzimy ją w barwach, a także i motywie średniowiecza. Lecz kiedyś mapa wyglądała naprawdę dobrze i szła w coraz lepszym kierunku, aż do sezonu 5, gdzie oczywiście twórcy postanowili naszą kochaną prowincję niestety zmienić i nadać jej właśnie te barwy średniowiecza. Bardzo mocno narzekałem na tak drastyczną zmianę, gdzie oczywiście mapa została zmieniona, kolory zostały zmienione i tak dalej, i tak dalej. Uważam, że przywrócenie kilku naprawdę ciekawych miejscówek na tej mapie, a także przywrócenie starych miejscówek niektórych na mapie byłoby naprawdę fajną opcją i świetną decyzją, na którą na pewno większość graczy czeka w Standoff 2. A wszystkie znaki na niebie dobitnie pokazują, że w 2024 roku będzie grubo, a zmiana na mapach to tylko kwestia czasu. Nowa kosa i nowa kolekcja będzie w sezonie 7. Nowa kosa, moi drodzy, będzie mogła wyglądać właśnie w taki sposób, bądź też jest druga opcja, która będzie wyglądać w taki sposób. Na pewno pierwszy rodzaj noża bardzo mocno przypomina M9 Bayonet, którego znamy już od początku gry w Standoff 2, co definiuje go najdroższym rodzajem kosy, która nie jest oczywiście z Nameless Collection. Druga opcja, jaką widzicie, jest to rodzaj kosy Nawaja. Takiej kosy, moi drodzy, w Standoff 2 jeszcze nie ma, ale na pewno jest to ciekawa opcja, która przykuła moją uwagę z tego względu, że animacja tej kosy mogłaby być naprawdę interesująca, a co się z tym wiąże i nowa. Co wzbudziłoby zainteresowanie większości graczy w społeczności gry Standoff 2 i na pewno zachęciło do właśnie jej zakupu. Uważam, moi drodzy, że gdzieś tam dodanie nowej kosy, której jeszcze w grze nie było, z pewnością dodałoby większej atrakcyjności tej gry i te odsmażane kotlety to już, moi drodzy, jest przeżytek i stają się one po prostu coraz to mniejsze, ponieważ w każdym evencie gdzieś je dostajemy, czy to, moi drodzy, na początek roku, czy to, moi kochani, na samym końcu. Uważam, moi kochani, że w 2024 roku twórcy gry Standoff 2 na pewno zrobią bardzo mocną remontadę w grze, a także dodadzą sporo nowych rzeczy. Napiszcie, co sądzicie w komentarzach o nowej kosie, jak chcielibyście, żeby wyglądała, a także czy uważacie, że twórcy w 2024 roku wprowadzą mocne innowacje w grze? Czekam na wasze odpowiedzi. Od 2024 roku iPady i wszystkie urządzenia powyżej 7 cali zostały oficjalnie, moi kochani, zakazane na scenie sportowej Standoff 2, gdzie jak pewnie już większość z Was lub na przykład ja bardzo mocno się przyzwyczaiłem lub Wy się przyzwyczailiście do tego, że zazwyczaj ci pro playerzy, ci niesamowici gracze, którzy wchodzą na wyżyny swoich umiejętności, żeby ustrzelić piękne headshoty, wygrać, moi kochani, najważniejsze rundy i przy okazji zdobyć puchar Majora, do którego przy okazji apostołowie się przygotowują. Grali na iPadach, grali na dużych urządzeniach, a teraz, moi drodzy, wszystko zostało zniwelowane i zmniejszone do 7 cali, ponieważ taki oto i rozmiar telefonu będzie, moi drodzy, maksymalnym rozmiarem, na którym zawodnicy będą mogli rozgrywać oficjalne mecze w Standoff 2 i w wielkich turniejach właśnie od nich. Bardzo mocno nad tym, moi drodzy, ubolewam, ponieważ ja mam iPada, wielu niesamowitych graczy ma naprawdę bardzo mocne sprzęty, które no po prostu są większe niż te 7 cali i, moi kochani, po prostu odebranie takiego czegoś na rzecz 7 cali to jest po prostu, można powiedzieć, że strzał w kolano. Uważam, że pierwsze turnieje, pierwsze mecze rozgrywane przez tych pro playerów na pewno, moi drodzy, będą odbiegać do tego, co widzieliśmy nieraz właśnie na niesamowitych turniejach od Standoff 2. A gdy jesteśmy, moi kochani, przy sporcie, to pewnie się zastanawiacie, ile tacy sportowcy zarabiają. A tutaj, moi drodzy, mam dla was newsa, ponieważ jeden z najbardziej popularnych sportowców gry Standoff 2, który ostatnio wygrał swojego pierwszego w historii Majora. Mam nadzieję, że już wiecie, o kim mówię. Dokładnie, mówię, moi drodzy, o Gentlemanie, jednym z największych youtuberów właśnie gry Standoff 2 i przy okazji, moi drodzy, też zwycięzcy Majora, ponieważ ten oto i zawodnik za sam rok 2023 wygrał w turniejach oficjalnych od Axelbolt 45 tysięcy złotych. Jak to, moi drodzy, będzie w 2024 roku, gdy każdy będzie grać na telefonach? Zobaczymy. Mam nadzieję, że wynik będzie jeszcze lepszy, no bo, moi drodzy, turniej na pewno nie będzie brakować, a chętnych do wygrania tego niesamowitego trofeum zwanego, moi drodzy, Pucharem Majora na pewno będzie jeszcze więcej. Taka informacja, moi drodzy, jeśli ktoś by chciał wbić na Discord Habiego, naprawdę bardzo mocno was zachęcam do tego, żebyście weszli, moi drodzy, w link w opisie, weszli, moi drodzy, w przypięty komentarz, ponieważ tam znajdziecie właśnie link do Discorda. Oczywiście każdy będzie mógł wbić, Najważniejsze to, moi kochani, żebyście mieli swój awatar, czyli oczywiście zdjęcie profilowe na Discordzie, no i bezpośrednio będziecie mogli wejść właśnie na Discorda Habiego, znaleźć ludzi do gierki, a także popisać właśnie ze mną. Więc byku, na co czekasz? Wbijaj tam na dół. Czy Virtus Pro przejmie Saints? Jeśli ktoś by jeszcze nie wiedział, Saints to jest drużyna, którą założył właśnie Gentleman, youtuber, który na swoim profilu na YouTubie zgromadził ponad milion subskrypcji i to właśnie on założył drużynę Saints, która przez wiele, wiele lat uznawana była właśnie przez jedną z najlepszych na świecie, no i też swoją renomą wzbudzał zainteresowanie coraz większej to rzeszy fanów. I wracając do pytania, czy Virtus Pro przejmie Saints? Takie oto i plotki są głoszone przez wiele znanych portali informacyjnych odnośnie sportu w Standoff 2. Byłaby to na pewno historyczna zmiana we sporcie naszej ulubionej gry, ponieważ Saints, czyli najlepsza drużyna na świecie, gdzie bardzo mocno promowana została właśnie przez jej założyciela, tak jak wcześniej mówiłem, przez Gentlemana, miałaby zniknąć na rzecz jednej z największych działalności w e-sporcie, czyli oczywiście Virtus Pro. Czy waszym zdaniem, moi drodzy, jest to dobra zmiana? Napiszcie w komentarzu i dajcie znać, co o tym sądzicie. I kolejna topowa drużyna w historii Standoffa, czyli oczywiście Horizon, podpisała umowę z drugą najlepszą drużyną PUBG Mobile w Europie, czyli oczywiście Mad Bulls. Uważam, że jest to kolejny historyczny przełom w świecie Standoff 2 i jego sportu, gdzie topowe firmy podpisują kolejne kontrakty na rzecz tworzenia właśnie zespołów w turniejach Standoff 2. Patrząc na to, jak to wyglądało kiedyś, patrząc na to, jak to wygląda teraz, patrząc też na to, że teraz iPady zostały zakazane, szkoda, że niestety te iPady zostały zakazane, ale z drugiej strony, patrząc na też mobilny e-sport, cały czas gdzieś tam wszędzie widzimy telefony, nigdzie ma tabletów i tak dalej, a jak sami wiecie, PUBG Mobile, gdy już organizuje jakiś turniej, to on jest po prostu konkretny, to on jest, moi drodzy, na telefonach, to on, moi drodzy, cieszy się naprawdę bardzo dobrą renomą. Jeśli byście chcieli zobaczyć więcej takiego typu materiałów i także informacji odnośnie sezonu siódmego, który zobaczymy już najprawdopodobniej niedługo, zostawicie łapki w górę, wydaje mi się, że tak 500 łapek w górę, pół tysiąca dobijecie i oczywiście lecimy z kolejnym researchem dotyczącym właśnie najnowszego sezonu siódmego, który możliwe, że rozwali 2024 rok. Ja wam bardzo dziękuję za ten materiał, trzymajcie się, do usłyszenia i hejka.